Drodzy bracia i siostry, tak licznie napełniający dzisiaj naszą świątynię na rozpoczęcie Wielkiego Tygodnia i przeżyć Triduum Paschalnego. Drogie dzieci, zwłaszcza dzieci z przedszkola, z panią dyrektor, z wychowawczyniami. Drodzy bracia i siostry ze wspólnot neokatechumenalnych, gromadzimy się dzisiaj w świątyniach, aby poświęcić palmy. Przypominają one o wjeździe Jezusa do Jerozolimy i ostentacyjnym powitaniu: witaj, witaj Panie Jezu, witaj Królu Żydowski. Ale doskonale wiemy, że później wielu krzyczało: ukrzyżuj go. Przeraża nas często ta logika Boża, której nie do końca potrafimy zrozumieć. Pan Jezus bezwzględnie posłuszny swojemu Ojcu. Posłuszeństwo aż do śmierci, bo tak musiało być, bo to Bóg sam wybrał taką drogę, dając swojego Syna Jezusa Chrystusa. Jakże ambiwalentne uczucia rodzą się w naszych umysłach, kiedy z jednej strony wielu krzyczy: ukrzyżuj go, a z drugiej strony widzimy pełne wiary wyznanie setnika, które stało się podsumowaniem odczytanego fragmentu Ewangelii. Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Słysząc dzisiaj Ewangelię Męki Pańskiej, wzruszamy się wewnętrznie, bo przywołujemy nie tylko tamto wydarzenie, ale ono staje się także teraźniejszością, bo to często nasze grzechy powodują tak wielkie rany. To także nasza nieobecność pod krzyżem powoduje ból i smutek Pana Jezusa. Dlatego święty, którego dzisiaj przywołaliśmy na początku mszy, Jan Paweł II, uczył, że skarb wiary znajduje się w krzyżu. Skoro Chrystus zgodził się umrzeć na krzyżu, czyniąc z tego krzyża źródło życia i znak miłości, nie stało się to z powodu słabości ani upodobania Chrystusa do cierpienia, ale stało się to z miłości do człowieka, aby dokonało się zbawienie. Chrystus umarł z miłości za ciebie i za mnie.
Taką naukę przed laty głosił nam ten, którego dzisiaj przywołujemy w 18. rocznicę odejścia do domu Ojca, święty Jan Paweł II. Kiedy dzisiaj młodzież spotyka się w diecezjach, przy kościołach katedralnych i modli pod przewodnictwem swoich biskupów, tak jest również i w naszej sandomierskiej diecezji, to nie sposób nie przywołać uroczystości rzymskich, gdzie od Jana Pawła II Świętego gromadziła się młodzież, której przekazywał cenne wskazania na życie. Między innymi mówił: drodzy młodzi przyjaciele, zawierzam was krzyżowi Chrystusa. Nieście ten krzyż w świat jako znak miłości Pana Jezusa do ludzkości i głoście wszystkim, że nie ma zbawienia ani odkupienia, jak tylko w Jezusie Chrystusie umarłym, ale i zmartwychwstałym. Sam, jak pamięta jego pokolenie, doświadczał tego krzyża. Już jako kardynał w Krakowie, jako namiestnik na stolicy Piotrowej. Doświadczał tego krzyża w sensie fizycznym, kiedy widzieliśmy go w Koloseum trzymającego krzyż i tulącego ten krzyż w czasie drogi krzyżowej. Ale doświadczał tego krzyża także w sposób niefizyczny, ale poprzez obelgi rzucane, poprzez niezrozumienie. I dziwi nas fakt, że 18 lat od śmierci dzisiaj rozpoczyna się kampania, walka, dyskryminacja jego osoby i dzieła. I często używa się to do polityki. Nic wspólnego nie może mieć osoba świętego Jana Pawła II z polityką. A my, widząc go, kiedy wielu woła podobnie jak wołało w Jerozolimie względem Chrystusa, na krzyż z nim ukrzyżuj, nie możemy stać obojętnie. Nie możemy przystąpić do tych, którzy w ten sposób postępują, ale jako chrześcijanie mamy obowiązek bronić dobrego imienia Ojca Świętego Jana Pawła II.
i modlić się przez Jego wstawiennictwo. A On zawsze będzie wskazywał nam na to, co jest najcenniejsze, aby osiągnąć zbawienie. I wskazywał, że tak jak On przechodził przez krzyż i często również i w tym pokoleniu doświadcza krzyża, byśmy w krzyżu widzieli zawsze zwycięstwo i odnowę, którą człowiekowi daje i pozostawia zawsze ten sam, niezmienny Bóg, który jest początkiem i końcem. Bóg, który ukochał człowieka każdego pokolenia. Amen. A